They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they sleep with a gun and keep.
Ale było super na tym pokazie mody. No, ale najlepsze było to, jak ty tak zaryczałaś. Tak, tak, wiem. Bo przecież nawet sama słyszałam, jak się chichałaś. No, ale dlaczego tak zrobiłaś? No bo oni do mnie tak ryczeli przecież. Oni cię uwielbiali. Eee, no to trudno. Mene, mene, du, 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 du. Mene, mene, du, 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 du. Twój telefon. Dziwna melodia. No już, już odbieram. Kto się tak dobija do szanownej Crystal? Czego? Dzień dobry. Ojej. Dzień dobry. Bo yy, macie następny pokaz mody. Mhm. Przyjdziecie? No, przyjdziemy. Kiedy on jest? Za cztery dni. Aha, przyjdziemy. Cztery dni mamy pokaz. No dobra. Okej, to na tyle. Dobra, to nara. Do widzenia. Telefon mi się zagiął. Dobra, to ja idę sobie gdzieś, gdziekolwiek, byle dalo, byle daleko od tego domu. Idą, idą. O, hejo. No cześć. Hejo. Siema. Elo. O co chodzi? Dlaczego się tak zebraliście? Ponieważ mamy dla was jakiś prezent. Ciekawe jaki. Wow. No, a z jakiej to okazji? Wow. Tu jest kilka tysięcy, tak. Ale dlaczego? No, bo cóż... Jak mam to powiedzieć? Nie wiem, nie wiem, jak mam to powiedzieć, że robimy to tylko dlatego, żeby nas gdzieś zabrali. Zabrały. <laughs> No cóż, robicie to tylko dlatego, żebyśmy was gdzieś zabrał, tak? Skąd wiecie? No właśnie. Słyszałam od... Ja i Taylor słyszałyśmy od Jasona. Jason, jak mogłeś? <laughs> Mnie to nie było. Ta, jasne, chodź tu. No czego ode mnie chcecie? No to zabierzecie nas gdzieś? No tak, zabierzemy. A kiedy? Najbliżej dziesiątego lipca. Uciekamy. <laughs> To jeszcze tyle czasu. Jest dobrze się przeprowadzić. Zostawili kasę. Dobry news. Chodźmy. <laughs> Przeteleportowałyśmy się tutaj. Z, z jednej strony to wiem, dlaczego oni tak ryczą. Ja też nie mogę doczekać, kiedy wreszcie on nastanie. Dlaczego? Wtedy jedziemy do Węgier, głupie. A, no tak. Przecież jesteś o osiem miesięcy ode mnie starsza, jak tak możesz mnie wyzywać. Potwór z ciebie prawdziwy. Ach, jestem potworem. Dzięki za komplement. A, nie ma za co. Ui. Mana, mana, tu, tu, du, du, du. Mana, mana, tu, tu, du, du. Weź zmień ten dzwonek, bo on mnie już powoli wkurza. Zamknij się. Czego? Jesteś piękna jak kwiat róży, ale masz łeb za duży. Pani Kara. Au. Jak uciekałam, to przy tym walnęłam w torbę z forsą. Ała. Jakieś rany? Coś się stało? Nie, a... Ale dzięki za troskę. Nie mówię do ciebie! Coś się stało? Och, współczucia. Jak mogłeś zrobić to tym cudownym pieniążkom? Jesteś bez duszy. Spoko. To ja może pójdę do góry.